W edytorze Word pojawiła się wreszcie obsługa polskiego dyktowania. Do tej pory było kilka języków zachodnich, niekiedy nawet mniejszych niż polski, używanych przez mniejszą liczbę osób. No ale wreszcie doczekaliśmy się i w takim razie możemy wypróbować. Wydaje mi się, że to działa w tej chwili całkiem nieźle i może stanowić już poważną konkurencję dla funkcji dyktowania, która znajduje się w edytorze Google'a, tym, tym online. Bardzo fajnym, bardzo chwalonym zresztą przez użytkowników. Spróbuję w tej chwili podyktować dwa fragmenty tekstów. Pierwszy będzie pochodził z czułego narratora Olgi Tokarczuk, natomiast i to będzie, no jest to tekst literacki, natomiast drugi to będzie fragment biogramu mojego ojca. Celowo właśnie wziąłem te, tego rodzaju tekst, ponieważ tam jest dość dużo dat, liczb. No i zobaczymy, jak to, jak to będzie się spisywać właśnie w, w starciu, w konfrontacji z tego rodzaju językiem. Zaczynam od Olgi Tokarczuk. Więc aby uruchomić dyktowanie, należy kliknąć dyktafon. Pojawia się, pojawia się tutaj taki interfejs i należy dotknąć mikrofonu, aby rozpocząć dyktowanie. Ok, trwa nasłuchiwanie. Prawdę mówiąc, przecinek, straciłam ochotę do podróżowania. Kropka. I to nie głównie ze strachu przed zamachami czy wojnami. Kropka. Straciłam ochotę do podróży, zawstydzona własną wolnością, przecinek, której zabrakło dla innych. Kropka. Nowa linia. Nie chcę już być turystką w biednych krajach globalnego południa, przecinek, bo bezradne przyglądanie się biedzie ludzi i cierpieniu zwierząt stało się dla mnie nie do zniesienia. Kropka. Nowa linia. Nie mam ochoty podróżować, przecinek, od kiedy widziałam na Morzu Południowochińskim pływające wyspy składające się z plastikowych śmieci, przecinek, a na plaży trzeba było najpierw uprzątnąć miejsce, przecinek, w którym chciało się usiąść. Kropka. Nowa linia.
Nie chcę już podróżować samolotami, przecinek, od kiedy służą one za taksówki międzymiastowe, przecinek, spalając w ramach jednego tylko lotu tyle ropy, przecinek, ile kilkadziesiąt autobusów na tej samej trasie. Kropka. Nowa linia. Nowa linia. Zamknąłem nasłuchiwanie. Teraz przejdę do drugiego fragmentu. To będzie bardzo trudne i prawdopodobnie z błędami, no ale zobaczymy. W takim razie uruchamiam ponownie. Wimmer Jan, Antoni, średnik, historyk. Nowa linia. Pochodzi z rodziny Jana Jerzego Wimmera, przecinek, przybyłego u schyłku osiemnastego wieku z Wiednia i osiedlonego w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku w Niepołomicach pod Krakowem. Kropka. Urodził się czwartego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku w Bydgoszczy jako ostatni potomek Antoniego Józefa Wimmera, przecinek, przemysłowca, przecinek, z jego drugiego małżeństwa z Olgą Ruckgaber. Kropka. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim przeniósł się wraz z rodzicami do Krakowa, przecinek, gdzie w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim do tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego uczęszczał do trzydziestej trzeciej Szkoły Powszechnej imienia Stefana Batorego, przecinek, a następnie od tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku do trzeciego Państwowego Gimnazjum imienia Jana trzeciego Sobieskiego. Kropka. Dobrze, na tym kończę.
Troszeczkę przesunę interfejs, żeby było bardziej widoczne. No, dyktowanie tekstu literackiego, w którym nie ma wielu takich, no, liczb przede wszystkim, i to liczb wyrażanych zarówno liczbami arabskimi, cyframi arabskimi, jak i cyframi rzymskimi, jest stosunkowo łatwe, natomiast no, ten drugi tekst, no, jak widać, no, są tutaj duże problemy, przede wszystkim no, nazwy własne, bo to jest, edytor nie bardzo, nie bardzo wie, no, Wimmer akurat no, nie musi znać takiego nazwiska, tak samo nie musi znać nazwy, nazwy miasta, nazwy miejscowości Niepołomice. Um, tutaj ta <laughs> Olga Rupp-Gaber, no tak, pisze się R U C K Gaber, więc <laughs> niemieckie nazwisko, no, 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 no zupełnie nie do, nie do uchwycenia. No cóż, należy się cieszyć, jest to bardzo duży postęp, to będzie bardzo przydatne. Radzę próbować, radzę przede wszystkim wypróbować rozmaite dodatkowe znaki specjalne. No, tutaj mieliśmy przykład dwukropka, średnika, no oczywiście kropka, przecinek, nowa linia i tak dalej. O, na przykład akurat nie pojawił się nawias, ale nawias się wprowadza przez użycie najpierw nawias, a potem zamknięty nawias. Zaraz spróbuję. Jeszcze raz uruchomię. Nawias. Nawias zamknięty. O, wreszcie trafiłem. Nawias zamknięty. Bawcie się.